Hi guys, witajcie w kolejnym odcinku z L A. Tym razem ostatni odcinek w L A. W ogóle jesteśmy tutaj już ostatni dzień, ale to też oznacza, że, że to jest czwarty odcinek na kanale z L A i kończy się też ta loteria. Jeśli ty jeszcze nie za-, za-, zgarnąłeś losu, to musisz teraz zrobić, bo zaraz to się wszystko kończy, a ty masz szansę do wygrania właśnie tutaj przylecieć ze mną do L A, do pięciogwiazdkowego hotelu, który w-, ostatnio pokazywałam wam w ostatnim odcinku. Jeśli go nie widziałeś, to idź zobacz. I dostajesz jeszcze pięćdziesiąt tysięcy złotych, żeby nie przyjechać tutaj spłukanym. Weź udział, ok? Bo masz mało do stracenia, a możesz dużo zyskać, ok? Just try, spróbuj. Wszystko się już powoli kończy tutaj, ale przyjeżdżam tutaj niedługo jeszcze raz z tobą, z kimś z was. I słuchajcie, dzisiaj, y, jest luźny dzień, za bardzo nie mamy planów, jedziemy do, e, na pewno chcemy zobaczyć, jak to się nazywa, Hall of Fame, czy Wall of Fame? Wiecie, te, ten taki długi jakby ulica, gdzie są wszystkie gwiazdki i tam jest od kogoś sławnego. To jest fajne, to jest iconic, więc idziemy to zobaczyć. Chcemy też pojechać do Malibu, może zobaczymy Kardashianki. Ja bym z jednej strony chcę bardzo je zobaczyć, a z drugiej strony jestem obsrana na samą myśl. Jak ja tam mam pojechać i, i ja bym ich zobaczyła, to wydaje mi się, że ja bym się zawiodła na siebie, bo ja bym po prostu stała tak <laughs> więc nie wiem, kurde, chcę je zobaczyć, a z drugiej strony stres mnie zjada, jak sobie myślę, że, że zobaczyłabym jedną z nich. Na pewno bym chciała właśnie też zabrać was jeden dzień do Malibu, byśmy sobie tam poszli. Tam podobno jest bardzo fancy, bardzo drogo i ładnie i właśnie sławni ludzie się tam kręcą, więc jeśli ty masz jakiegoś fajnego ulubionego aktora, aktorkę, czy, czy tiktokera, tiktokerkę, czy influencera, to prawdopodobnie oni tam gdzieś łażą, więc pójdziemy na łowy. Słuchajcie, wiecie co my jeszcze chcemy dzisiaj zrobić? Chcemy pójść do sklepu spożywczego albo na stację benzynową i spróbować te ogórki duże amerykańskie. W ogóle jak będziecie tutaj ze mną, to będziemy właśnie próbować takie typowe amerykańskie rzeczy i ogórki to jest jedno właśnie z tych rzeczy. Są takie grube, one są opakowane, może widzieliście na TikToku, są w takim opakowaniu dziwnym i do niego włożymy różne rzeczy, bo tak się ewidentnie je tutaj w Stanach, ja nie wiem, ja tak nigdy nie jadłam, ale najwyraźniej teraz w dwa tysiące dwudziestym drugim tak się je. Będziemy to próbować dzisiaj, więc wyczekujcie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy gdzieś w centrum L A, nie mam pojęcia gdzie, ale pogoda jest super, idziemy zjeść śniadanie. Fajnie tu jest, no bardzo takie klimat, klimacik. Dobra, e, zamówiłam banana pie. To jest też mój smak z dzieciństwa, tylko ja nie jadłam takiej fancy wersji, tylko e, z Walmart, czyli takiej sklepu spożywczego. Mmm, musicie to posmakować. Ale dobre, o matko. Przepyszne.
Słuchajcie, jesteśmy w Hollywood uh, Walk of Fame, czyli tu są wszędzie te gwiazdy. Zaraz przejdziemy się jak prawdziwe gwiazdy tutaj po L A. Kiedyś z wami to zrobię, z kimś od was to się przejdziemy. W każdym razie chcę kupić y, jakieś pamiątki dla mojej rodziny, więc e, wchodzimy i bierzemy coś szybko, nie wiem. Może
I Love L A jest najbardziej takie standardowe.
taka iconic, nie?
No.
Ale M K? One nie są takie za bardzo oversize'owe.
Pusta gwiazda. Chyba wiem na kogo.
Ja jestem pusta gwiazda?
<laughs>
Słuchajcie, jak przyjedziecie tu ze mną do Stanów, to ja wam pokażę wszystkie najlepsze słodycze, okej? Bo ja się znam na słodyczach. To mój ulubiony lód, to mój drugi ulubiony lód. Tak czegoś nie ma w Polsce.
To mi tak średnio smakowało. W sensie było okej.
Okej, to prawda, bo to jest jakiejś słabej firmy, bo kupiliśmy to tutaj. Jak kupisz z tej dobrej, to jest super.
Ten jest dobry. Mm.
Potwierdzone.
Bo ja bardzo lubię sorbety. A w środku jest sorbet.
Takie sorbeto, ale nie wiem, takie...
Taka pijanka jakby. Nie wiem.
A dookoła są takie jakby trochę ciastka, nie wiem, jak to się nazywa, ale jest bardzo dobre. I nie ma czegoś takiego w Polsce, nie?
Nie.
O kurde, wow, ten pan się rzucił na ziemię! Ja pierniczę! Wow, o kurde, wow, co jest grane? Wow!
I'm a slave! Can you drop a buck for Love Bug?
I have only card!
Can you go buy some water?
Water?
Water.
Okej. Patrzcie. I, idziemy mu kupić wodę. Mamy wodę dla tego pana.
Get good elbow, motherfucker!
Jesteśmy w kolejnym sklepie i znalazłam taką czapkę. Na początku pod, o, podniosłam ją dla beki, tak sprawdzić tutaj ich, czy oni mi pozwolą ją kupić, bo sobie myślę, wow, ona jest tak brzydka. Chciałam sprawdzić, czy, czy oni są fake. Oni tam tak, mm. W każdym razie okazuje się, że mi się zaczyna podobać ta czapka i teraz się zastanawiam, czy faktycznie jej nie kupić, czy po prostu za długo już tutaj stoję i zaczynam przeanalizować. Co, co wy myślicie? Dajcie znać w komentarzu, chociaż ten odcinek już dawno jest dodany, ja już dawno albo kupiłam, albo nie kupiłam tę czapkę, ale czy ona jest trashy? Taka, wiecie...
He? Janusz?
Tobie pasuje. Oh, god damn.
Pokaż się. Ja słyszałam, że takie są modne teraz.
Są, są. Wczoraj widzieliśmy taką babkę o
Ale nie, on...
Już widzę, jak chodzisz w tym po mieście.
Oakleya.
Nie chcesz się wyróżniać, to założysz? <laughs> Wszędzie będziesz wiedział, kto jest.
Ej, już wiem, jakie słowo mi brakowało co do tej czapki, bo ja ją ostatecznie kupiłam, ale ona graniczy z kiczem. Graniczy. Trzeba będzie ją dobrze wystylizować, bo jak się źle wystylizuje, to będzie kiczowato. Słuchajcie, jesteśmy w jakimś spożywczaku i będziemy szukać teraz te e, składniki, żeby zrobić tego ogórasa i zjemy sobie go na plaży w Malibu, więc najpierw musimy go skonstruować i poszukać właśnie te... Znaleźliśmy e, w sklepie te ogórki i tak właśnie one wyglądają. W środku jest duży ogórek. Nie wiem, w czym on jest, w jakimś occie czy co? O matko, ale zobaczymy. Dobra, jesteśmy już na plaży, idziemy sobie zrobić mini piknik. Akurat na zachód słońca. Ole w znak prawie wszedłeś. Um, akurat na zachód słońca. Zobaczcie, jaki golden. O! O! Try.
Mm.
Mm.
Ohohoho. Słuchajcie, jak przyjdziecie tutaj, to właśnie będziecie się tak dzielić jedzeniem.
Końcówkę też weź. No, jak przyjdziecie tutaj ze mną, to ja wam pokażę wszystko najlepsze. Nie jest to najzdrowsze, ale w Polsce nie dostaniecie tak czegoś. A o to chodzi, żeby próbować nowych rzeczy. Słuchajcie, biegniemy na plażę, bo zaraz się skończy golden hour i zajdzie słońce. Uff, kurde, nie zdążyliśmy na golden hour. I never coś tam, the coś tam, coś tam, the coś tam. I never coś tam, the coś tam, the coś tam, the coś tam. The sky's warm blue in Malibu. Wow.
Oj, oj, słabo! Mordo! Tak!
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w In-N-Out i ogólnie jesteśmy niedaleko domów Kardashianów. Jestem przekonana, że one tutaj czasami przychodzą. Nawet ostatnio widziałam odcinek, jak Kylie tutaj objeżdżała właśnie drive, drive'a tutaj. I ona zawsze bierze cheese fries i cheeseburger, double cheeseburger, więc dzisiaj to będziemy brać. Dobra, szybki taste test. Czy faktycznie te burgery są warte hype'u?
<laughs> Są. Są bardzo dobre. Dobra, teraz na szybko zrobimy te ogórki słynne. Potrzebny będzie taki oto ogórek. Takisy, to są takie chipsy ostre. Fruit roll-up, to jest taki żelek długi. I przyprawa tagine.
Tażin, tak, tażin.
Tagine. Dobra, otwieramy ogórka. Teraz pierwszy smell test. Oh my gosh, ile octu. Wow, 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 wow.
To jest super octowe.
Jaki gigant co jest?
Od razu.
Ojej, ale masz też.
Palą mnie usta od tego.
Wow, jest mocny. Jest bardzo mocny. Wykrajamy środek, zostawiamy taką dziurę.
Okej.
<laughs>
To wszystko trzeba tutaj włożyć do środka?
Mhm. To jest ogólnie bardzo dziwne połączenie. Nie wiem, czemu Amerykanie tak jedzą.
Kto to wymyślił? To jest tak faktycznie tak się je?
Nie wiem.
Ja chyba, ja mam wrażenie, że to TikTok wziął.
Na TikToku ktoś to tak żar i potem z tego trend się zrobił. Dobra. Wkładamy do środka.
A spróbuję samo to.
Patrz, jak ładnie.
Mm.
Hmm.
I na końcu dodajemy troszeczkę tagine.
Okej, papryką. Ale to, ten żelek nie, nie jest dobry.
Co?
No to...
Cheers!
Cheers.
<laughs> Jak wyglądają nasze miny?
Tak, by jadła cytrynę. A ty jakbyś zjadła to od dziecka.
<laughs> Jakbym była zadowolona, no.
O, o.
Ale to ma.
O, o. O, o, o. Spokojnie z tym, Janek, to jest ostre.
Tak?
No dobra. Jeszcze raz.
Najpierw mocny, mocny ocet, kwaśny, potem czuję ten żelek, słodkie bardzo.
Ale dobre.
Potem... Ten odcinek jest dodawany jako ostatni, czyli kończy się miesiąc tej loterii. Jeśli ty jeszcze nie wziąłeś udziału, zgarnij chociaż jeden los, ok? Bo ten jeden los może dać ci właśnie możliwość przyjechać tutaj ze mną i jeszcze dostać pięćdziesiąt tysięcy złotych, żeby nie przyjechać tym samochodem. Oczywiście mnóstwo innych nagród, iPhony, zakupy ze mną, to też dostaniecie tam jakieś pieniądze, gotowanie ze mną, różne są nagrody. Dla każdego coś się znajdzie. Bardzo serdecznie polecam. Link w opisie, bierzcie udział, bo macie <laughs> bardzo mało do stracenia, a możecie zyskać bardzo dużo. Polecam. Love you guys so much. Bye! Czy ty chcesz być tu? I tu? I tu? I tu? I tu? I tu! Tu, i tu, i tu. Jedyne, co musisz zrobić, i ty możesz być tutaj za coś tam, coś tam, za jedyne trzydzieści dziewięć złotych.